Dzisiaj jesteśmy na inwestycji prowadzonej przez firmę Wszystko dla Parkietu Artur Rejek z Zawiercia i wspólnie chcieliśmy pokazać, w jaki sposób przebiega renowacja podłogi na tej inwestycji. Obecnie zostały wycyklinowane podłogi w poszczególnych pomieszczeniach. Do wyszlifowania pozostał nam niewielki korytarz. Chcemy Wam pokazać, jak przebiega renowacja klepki parkietowej ułożonej we wzór tak zwanej jodełki, a także część podłogi ułożona w cegiełkę na nowo według ustaleń z inwestorem. Po odpowiednim przygotowaniu struktury drewna następuje proces nakładania szpachli uzupełniającej ubytki w drewnie, a także szczeliny między poszczególnymi klepkami. Do szpachlowania polecamy produkty HartzLack N C Fugen Filler, a także HartzLack A-Extender, które idealnie pasują przy zastosowanym na tej inwestycji systemie lakierniczym, który będzie się opierał o lakier nawierzchniowy A P U dwa. Po dokładnym uzupełnieniu ubytków w drewnie następuje kolejny proces szlifowania, po którym nałożony zostanie lakier podkładowy. W tym przypadku zastosowany jest podkład HartzLack N C Ground, dający efekt jasnej podłogi. Do ośmiu godzin po położeniu lakieru podkładowego należy położyć pierwszą warstwę lakieru nawierzchniowego HartzLack A P U dwa.
Lakier nawierzchniowy najlepiej aplikować przy użyciu wałka HartzLack Microfaser o długości włosa sześć lub dziesięć milimetrów lub wałkiem Deluxe o długości włosa pięć milimetrów. Lakier A P U dwa nakładamy na lakier podkładowy bez konieczności wcześniejszego matowienia powierzchni. W zależności od warunków atmosferycznych panujących na budowie, kolejną warstwę lakieru nawierzchniowego możemy nałożyć po około ośmiu godzinach. Odczekanie odpowiedniej ilości czasu jest konieczne ze względu na potrzebę zmatowienia powierzchni przed finalną warstwą lakieru A P U dwa. Matowienie pierwszej warstwy lakieru nawierzchniowego poprawia przyczepność dla drugiej warstwy, a także wygładza całą powierzchnię, dając lepszy efekt wizualny wykonanej inwestycji. Po kilku godzinach od położenia drugiej warstwy lakieru HartzLack A P U dwa można rozpocząć użytkowanie podłogi. Natomiast warto pamiętać o tym, że lakier w skrajnych przypadkach może utwardzać się nawet do czternastu dni. Dlatego przez pierwsze dwa tygodnie użytkowania należy korzystać z podłogi delikatnie, nie przesuwając ciężkich elementów po powierzchni podłogi, a także unikając dużego natężenia ruchu. Po pełnym utwardzeniu HartzLack A P U dwa podłoga uzyskuje trwałe zabezpieczenie o najwyższych parametrach odpornościowych pod kątem twardości, odporności na udar, odporności na zarysowania, a także przede wszystkim odporności na ścieranie.